Hołdujmy bioróżnorodności, ale mówimy stanowcze nie tego typu roślinom. Nie lubimy w ogrodzie prowadzonych w zgodzie z naturą roślin inwazyjnych. To niecierpek drobnokwiatowy, którego inwazja nastąpiła tu na stacji Permakultura w Sząbruku. Mamy olbrzymi problem z inwazją tego gatunków, jak i innych. Nie tylko w tym ogrodzie, ale też i w innych ogrodach, w innych miejscach. Z roślinami inwazyjnymi nie ma żartów. One w przeciągu kilku miesięcy mogą opanować cały ogród. Nie możemy do tego dopuścić i powinniśmy je usuwać. Najlepszą metodą jest wyrwanie ich z korzeniami, ale przed zawiązaniem się nasion. Bo jeżeli te nasiona się już zawiążą, no mamy kolejny rok, kolejne lata problemów przed nami. Roślin inwazyjnych występujących w Polsce jest całe mnóstwo. To moja niewielka kolekcja. Jeżeli chcemy je trzymać w ogrodzie, to trzymajmy je tylko w donicy i tylko, tak jak ja, do celów edukacyjnych. Takie rośliny jak róża pomarszczona bardzo często goszczą w naszych ogrodach. Są piękne, sadzimy je, bo mają jadalne owoce, piękne i też jadalne kwiaty i są ozdobą ogrodu. Jednak to jest pozostałość po róży, którą wykopałem właśnie w tym ogrodzie, posadzoną kilka lat wcześniej przed moim przyjściem w to miejsce. Odległość od miejsca sadzenia do najdalszego korzenia to było około 50 metrów. W przeciągu kilku lat potrafiła zdominować cały teren, przejść pod tarasem i tak naprawdę do tej pory pojawia się gdzieniegdzie w ogrodzie. Jest bardzo silna, bardzo inwazyjna i tak naprawdę no, jest rośliną, która w żadnym wypadku nie powinna pojawiać się w naszych ogrodach. Często rośliny inwazyjne, tak jak chociażby dąb czerwony, są przynoszone do naszego ogrodu przez zwierzęta. Sójki są świetnymi roznosicielami tych żołędzi. Przynoszą je i zakopują w ściółce i tych dębów jest coraz więcej. Dlaczego one są groźne? Piękny gatunek drzewa, szybko rosnący, pięknie przebarwiający się jesienią, ale jego inwazyjność polega na tym, że wypiera nasze rodzime gatunki i dębów szypułkowych, bezszypułkowych w naszych lasach przez ten inwazyjny gatunek może być coraz mniej. Jeszcze bardziej inwazyjny jest sumak octowiec. Ta roślina jest przekleństwem wielu ogrodników. Początkowo sprowadzana do ogrodu ze względu na pięknie przebarwiające się jesienią liście, piękne kwiatostany, które też są jadalne, wykorzystywane jako przyprawa w kuchni, szczególnie orientalnej. Jest to roślina rzeczywiście atrakcyjna i piękna, ale niech pozostanie tylko w donicach, albo w ogóle zrezygnujmy z sadzenia jej w naszych ogrodach, bo rzeczywiście przez krótką chwilę może opanować całą dostępną dla niej przestrzeń. A tu inwazyjny sumak kilka lat później, kilka lat starszy, w przeciągu kilku sezonów potrafi zdominować każdą dostępną dla niego przestrzeń. Żadne strzyżenia, żadne zabiegi prewencyjne nie pomagają. Jest rzeczywiście z nim olbrzymi problem i trzeba wystrzegać się, no bo ten problem z rośliną inwazyjną jest bardzo, bardzo duży. Unikajmy tych roślin, nie sadźmy ich w ogrodach. Ogrody będą łatwiejsze i przyjemniejsze dla oka i w uprawie, i też nasza przyroda nie będzie na tym cierpiała.